September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have turned.
Witamy serdecznie wszystkich hodowców w Polsce.
Witam również wszystkich hodowców oraz hodowczynie.
Pan Mieczysław Glandys, czyli wspaniały hodowca z oddziału 0163 Tychy. Tego hodowcę odwiedzaliśmy już rok temu, pokazywaliśmy wizerunek pana Mieczysława jako z wynikami, z słynnym 84-15, jego najwybitniejszym gołębiem rozpłodowym. Ale panie Mieczysławie, sezon 2020 również jest sezonem udanym, pomimo tego, że był wymagającym sezonem.
No ja odpowiem, że jest to sezon średnio udany, no ponieważ wiemy, jaka była sytuacja, loty się opóźniły, nie szło to wszystko tak, jak powinno iść, takie były zawirowania, można powiedzieć. No i po prostu no wyniki uważam sezon za średnio udany, ale niezły, niezły.
No i
Powiem, że nie kapitalny, ale niezły, bo
no po prostu pan Mieczysław jak nie pierwszy, to drugi, jak nie drugi, to pierwszy, no ale dla pana Mieczysława...
wyniki odnośnie na wyniki oddziałowe, no to gołębie dorosłe, jedno współzawodnictwo typowane, drugie miejsce, z 50 10 pierwsze miejsce. Natomiast młodymi odwrotnie, typowanymi pierwsze miejsce, a drugie miejsce z 50, to znaczy z 50 10.
Czyli po prostu pan Mieczysław uważałby sezon za udany, gdyby byłby we wszystkich klasyfikacjach na pierwszym miejscu. <laughs>
No, trzeba się podzielić. No niestety, ktoś jest lepszy, też ma prawo wygrać. Ja <laughs> tego nie neguję i tak powinno być.
Dokładnie. Panie Mieczysławie, sezon wymagający. Wiem, że to był sezon, gdzie był sezon lotów nawet trudnych, ale niech pan powie, jeżeli chodzi o kategorię, no może przepraszam, nie kategorię, chodzi o mi loty na skalę okręgu, bo wiem, że tutaj pan też się popisał, dał pan radę.
No, ale może jeszcze bym wrócił do lotów gołębi dorosłych, to znaczy chodzi o pierwsze loty. No pierwsze loty wiemy, jakie były, tam były trzy krótkie, potem była 500 i ta pierwsza 500, którą mieliśmy z Wolina, No powiem, że wszyscy, nasz oddział po prostu był bardzo trudny lot i pogody były takie nie bardzo, bo były burze, wichury i po prostu straciliśmy trochę gołębi. I ja sam muszę się przyznać, że również zgubiłem trzy samiczki takie dosyć fajne, można powiedzieć podstawowe, no ale trudno. Także, że pogody my nie zmienimy i tak nastąpiło. I oddział jako oddział też to odczuł, bo już następny lot się nie odbył, został następna 500 odwołana i to zaważyło w naszym oddziale na słabszych wynikach. Ponieważ było mniej lotów, bo było tylko 11 lotów, nie było co odrzucić. I akurat z tego lotu miałem z 10 typowanych tylko 4, bo gdybym miał 5 z tego trudnego lotu, z tego pierwszego Wolina, to byłby wynik bardzo dobry w GMP.
Kapitalny. Tym bardziej
Ale no nie przewidzimy pogody i po prostu już nie było możliwości powtórzyć, bo już mieliśmy tylko 3 pięćsetki w sumie. Gdyby były 4, to jest pole manewru, można jakąś 500 odrzucić, to czyli tego. A i tak mimo woli, że chodzi o okręg, to jest tam 30 któryś przodownik w GMP bez tego jednego lotu, a gdyby był ten lot, no to niebotycznie wynik by skoczył do czołówki, można powiedzieć, wysoko, może i nawet w kraju.
musimy hodowcy pamiętać o tym, że pan Mieczysław w sezonie 2019 był czwartym hodowcą w Polsce w GMP.
Jak najbardziej, no był to wynik dla mnie zaskoczeniem, no ale był, który mnie
Czyli czwarty najlepszy hodowca w GMP. Były wyniki w różnych kategoriach.
zadowolił.
Ten sezon, tak jak to pan Mieczysław powiedział, no nie jest udany, no ale to jest sezon powiedzmy udany, tylko że po prostu pan Mieczysław po prostu ma bardzo mocne ambicje, ale takich hodowców się bardzo chwali, bo panie Mieczysławie, pan z gołębiami bardzo mocno pracuje.
Ale jeszcze,
Pan od rana do nocy przy gołębiach siedzi, tak?
no trzeba dopilnować, trzeba utrzymać w dobrej kondycji i tak dalej. No, gdy się pilnuje, to i wyniki są. A tu jeszcze chciałem odnośnie wrócić do wyników. Także wyniki takie są, ale w maratonie mam drugi wynik w okręgu, tam bodajże siódmy przodownik chyba w kategorii B, w C też tam. Także na skalę okręgu jest nie najgorzej, ale no i na młode mam trzeci wynik, co też jestem bardzo zaskoczony.
Okręgu to samo. No i na młode. Trzeci wynik w okręgu.
Mimo woli, że miałem bardzo dużo młodych, ale ten wynik mi dosyć się udał.
A jak straty?
Proszę?
A jak straty w sezonie na loty gołębi młodych?
No to praktycznie opłaciłem 130 gołębi, 120 dawałem na ostatni lot.
Wow.
No, także strat praktycznie nie ma. I chcę powiedzieć, że młodymi no bardzo dobrze mi leciały z tego względu, że mam Ponad 50 gołębi na 4 loty, bo mieliśmy tylko 4 loty, które mają 3-4 konkursy. Także że jestem zadowolony i te gołębie.
Prezentujemy hodowcę teraz 8415, czyli najwybitniejszego gołębia rozpłodowego pana Mieczysława Glandys. Panie Mieczysławie, co to jest za gołąb i jakie dał panu dzieci?
No po prostu jest to gołąb mój rozpłodowy numer 1 od paru ładnych lat, który daje mi nadal bardzo dobre potomstwo. W tym roku wyjątkowo też pociągnąłem dużo młodych po nim, aż jestem zaskoczony. Także kontynuuję dalej tą linię, która robi mi podstawowe, najlepsze gołębie w lotach właśnie z tej linii. Tego samczyka 8415, którego mam w ręku.
To, co hodowcy warto zaznaczyć, to 8415 z gołębiem, na którym jest zbudowany cały gołębnik. 80% gołębi posiada w krwi tego gołębia.
A może i więcej.
A może nawet i więcej.
Tak.
To jest hodowcy to, co chcieliśmy pokazać. Pan Mieczysław jest taką osobą, która no, osiąga kapitalne wyniki od wielu lat i to na skalę ogólnopolską, a to dzięki temu gołębiowi, czyli 8415, który właśnie pan Mieczysław teraz pokazuje pokazać, jest kapitalnej budowy. No jest to gołąb naprawdę wybitny. Hodowcy przyjeżdżający tutaj, jak między innymi ostatni klient, który u nas na portalu zakupił te gołębie, dzieci tego gołębia, no to zachwycał się, co nie?
I chcę powiedzieć, że nadal daje wspaniałe gołębie. Żywotny, mimo wieku, który ma już prawie 12 lat, jest tak, jak widzimy. Gołąb dobrej kondycji, niezastąpiony.
Czyli sobie można by powiedzieć, że jakby nie ten gołąb, to nie byłoby wyniku, co nie?
No to jest likwidacja hodowli.
No.
Natychmiastowa, jakby nie było tego gołębia.
A tym bardziej, że ile gołębi przez pana też gołębnik się przewinęło, co nie?
No jak najbardziej. Córki, synowie, wnuki, bardzo dużo wnuków. Właśnie mam tutaj jeszcze do pokazania syna bezpośrednio, kolor taki rzadko spotykany, że tak powiem, tego gołąbka. Zaraz go tutaj przedstawimy.
Pokażemy, bo ten syn to jest też gołąb, który jest gołębiem rozpłodu, ale gołąb, który też, no, hodowcy, może taka ciekawostka, będzie zaoferowany na aukcji, jako pierwszy gołąb z hodowli pana Mieczysława Glandys na aukcji. Ale tu, panie Mieczysławie, za chwilę przejdziemy, tylko mam pytanie jeszcze. Ten gołąb, którego pan trzyma teraz w ręku, jak wygląda historia tego gołębia od początku? Początek historii tego gołębia. Skąd się ten gołąb w ogóle tutaj pojawił pana?
Ja go zakupiłem u Haralda Grimę bezpośrednio, to był późny gołąb. Ja już się wypowiadałem na ten temat, późny, kupiony i zaraz jako roczny wydał mi wspaniałego gołębia, który jako dwulatek, to już też wypowiadałem się, jako dwulatek w 2012 roku siadł na 5 lotów, 3 razy pierwszy na oddział, raz 15 i później po prostu na szóstym locie Dałem go na Świnoujście i ten gołąbek zerwał skrzydło, ścięgno po prostu. Zerwał i nie doleciał do domu, dostałem telefon i taka była historia.
Potem go tam dowiózł hodowca, ale dobra, a wiem, że też bezpośrednio po tym gołębiu kapitalnie gołębie siadają w różnych innych hodowlach, bo przecież historia jest czy w Bielsku Białej, czy w innych oddziałach tam koło Łodzi, czy gdzie indziej.
Jak najbardziej, tak.
Hodowcy zachwalają bezpośrednio dzieci i wnuki tego gołębia, tak?
No bo gołębie się sprawdzają. No ja tylko na tym gołębiu bazuję. Tu praktycznie z tego gołębia dzieci, wnuki praktycznie muszą być w każdym gołębiu u mnie. Także dokładam, mówię, Deklaka 613, dokładam Stevenika, Chipo, bo mi te linie pasują. No i na tych liniach bazuję, także innych gołębi nie potrzebuję, bo nawet nie chcę. Nawet no po prostu chociażby mi ktokolwiek zaoferował jakieś gołębie z zewnątrz, nie chcę. No nie chcę, już sobie postanowiłem te linie utrzymać w takiej kondycji, jakiej są, bo jeszcze w tym roku, powtarzam, bardzo dużo dzieci po nim pociągłem, ale wszystko zostawiam do rozpłodu. Tam może kilka się skuszę sprzedać, no ale to tak wyjątkowo dosłownie.
Aż łza się kręci wokół, jak się takiego gołębia trzyma w ręku, co nie?
No jest gołąb naprawdę kapitalny. I w ręce, mimo tylu lat, także.
12-letni gołąb, tak.
To jest to gołąb w mojej hodowli numer 2, syn 8415, matką jest samiczka 1190, córka 8415, po prostu jest to mocny imbred. Jest to wspaniały gołąb rozpłodowy, drugi po 8415, jest to numer 7093, który mi daje fantastyczne gołębie. Jego córka, samiczka numer rok 17, 249 numer, była dwa razy ósma w Polsce, raz w kategorii G, ósma w Polsce i w kategorii 11 konkursów D. Bodaj jest, nie wiem, czy nie mylę się, 11 i w D, rok po roku.
Mhm. Dokładnie. Kategoria D.
No i w tym roku po prostu też mi dał dużo dobrych gołębi. W zeszłym roku mam roczne samiczki, które już jako roczne się sprawdzały, są trzy, bo ja samiczkami lotuję i te samiczki mi się fantastycznie sprawdziły. Nawet na ostatni lot dałem na 500, dość trudna była, wszystkie trzy w konkursie. No co więcej dodać?
To jest gołąb, który hodowcy będzie zaoferowany na aukcji jako drugi najlepszy gołąb rozpłodowy pana Mieczysława Glandys. Ten gołąb będzie na aukcji się znajdował jako na pierwszej pozycji, ale panie Mieczysławie, skąd w ogóle taki pomysł na zaoferowanie takiego gołębia?
No częściowo, Wiktor, nie ukrywajmy, trochę twoja namowa, a częściowo zdecydowałem się go taki wyjątkowy kolor i wyjątkowy gołąb dać, ponieważ mam bardzo dużo jego braci z tej samej linii, z tej samej krzyżówki. Także Jest godne zastępstwo, bo tak to by był <laughs> nie do ruszenia. A ponieważ jeszcze nawet 84-15 jest w pełni płodny i tak dalej, no to uważam, że jeszcze przyszły rok też może będzie owocował.
Nie do ruszenia. Płodny. Ja tu hodowcy, dla nas, dla portalu PIGEBOOK jest to wielki zaszczyt, że możemy oferować tak
I proszę, to jest gołąbek klasy,
wspaniałe gołębie, czy to z pana Mieczysława Glandys, czy to z hodowli rodziny Łepuch, czy to od Piotrka Musika, czy od Marcina Kobieli.
budowa
To jest kolejna pokazana po prostu nasza ciężka praca, gdzie pan Mieczysław daje swojego drugiego najlepszego gołębia rozpłodowego z hodowli, który bezpośrednio wydawał kapitalne lotniki na skalę Polski, tak?
i wydaje nadal, no bo nie mam innych gołębi i po prostu powtarzam, nie potrzebuję innych gołębi, wystarczy mi ta linia, które dołączam, deklak, cipo.
Dokładnie. Także hodowcy, tutaj przechodzimy jeszcze do prezentacji trochę historii pana Mieczysława, ale to jest gołąb, który jest warty, godny uwagi ze względu na to, zobaczcie hodowcy, jak ten gołąb wygląda, kapitalnej, kapitalnej budowy, przede wszystkim samczyk o bardzo charakterystycznym ubarwieniu, który to właśnie, bo to był bezpośrednio sparowany na swoją córkę 8415, ale ta córka to jest 8415, na co parowana wtedy?
Zaraz już 84, 5, nie rozumiem.
8415 był zaparowany na...
Na córkę 1190.
A 1190, 1190 to co to jest za samica?
No była po nim i bezpośrednio od Grimera po samicy, też 09 rok, to była bodaj strzelców 8310 bodajże ta samiczka.
Okej.
Jeszcze ją mam do tej pory tą samiczkę.
Mhm. Właśnie to w rodowodzie będzie zapisane, ale to właśnie po to to pokazujemy, że charakterystyczne ubarwienie, dwa gołębie takie będą na aukcji, a panie Mieczysławie, takie gołębie u pana bardzo rzadko występują.
To jest też stara samiczka. Tak. Chyba się nie mylę, tak mi się wydaje. I jeden będzie. No rzadko, rzadko, ale daję takie. No ja ich kilka mam obecnie. No i nawet w tym roku mam dwa, mam tam jeszcze, ale już po synach też. No po prostu po synach też takie kolory wydają, ale bardzo rzadko.
Taki delikatnie rudawy.
Kapitalne.
Także hodowcy zapraszamy ten, a my przechodzimy do dalszej prezentacji. Pana Mieczysława Glandy z hodowli było wiele wybitnych lotów, ale jednym z nich był lot 700 km, lot maraton, który to był lot fenomenalny. Panie Mieczysławie, co to był za lot i jakie tam zdobył pan konkursy? Bo to jest fenomenalny lot, o którym naprawdę warto powiedzieć.
No był to lot 770 kilometrów, tak jak mówimy. Był to dla mnie wyjątkowy lot, trudny lot, był pod wiatr, gołębie były wypuszczone o 6 rano, pierwsze się meldowały po 16, czyli ponad 10 godzin lotu non-stop.
Pod wiatr.
I bardzo mi dobrze siadały te gołąbki, po prostu na oddział było 6 gołębi w dziesiątce, natomiast na strefę na prawie 6000 gołębi, te 6 gołębi było w 27. No to uważam, tak, uważam, że był to bardzo dobry wynik i był to dobry wynik, zakrawał się po prostu na maraton, bo te 3 gołąbki, które wchodzą do maratonu, miały koeficjent poniżej 5.
Pierwszych.
Tak nie liczyłem dokładnie, ale poniżej 5 koeficjent.
Ale ciekawostką, ale tutaj ciekawostką, bo tu pan mówi o koeficjencie, ale panie Mieczysławie, tu ciekawostka jest lepsza, że pan mówi, że w pierwszych 10 gołębiach na oddział było 6 pana.
Czyli było 6, tak.
Na strefę, na około 6000 gołębi było w 27 pana też tych 6, ale hodowcy, co ciekawostka, że te 6 gołębi, z tych 6 gołębi, 5 gołębi to było wnuki wszystko 84-15.
Tak. Tak. Też ta cała szóstka była tak. Jak najbardziej, to chciałem powiedzieć. Tam były dwie siostry gniaździaczki, po prostu z jednego roku, z 16 i były po synach. I między innymi, co jeszcze chciałem dodać, i ładując, kładąc na ten lot 20 gołębi, było 13 w konkursie i wszystkie wróciły do gołębnika. Także na 20 na 20 przyszło.
Czyli 20 włożonych, 20 w domu, 20 włożonych, 13 w konkursie, z czego 6 w pierwszej dziesiątce oddziału, a do 27 miejsca bite w strefie.
Tak. Tak. Były, ta szóstka była w strefie.
Na 6000 gołębi.
No i co chciałem dodać, tu właśnie mam taką samiczkę po synie 84-15 oraz po samiczce, wnuczce bezpośredniej Chipo. No i dlatego te Chipo te wyniki mi siadają niesamowicie. Ta samiczka była pierwsza w ubiegłym roku z maratonu ze Sulingen na 8,5 tysiąca gołębi, była pierwsza i natomiast w tym roku z tego lotu też była, ona była bodaj czwarta na oddział, ta samiczka, a na strefę była po 10 tam, chyba 12, coś takiego. No i koeficjent ma za 2 lata 12, około 12,5 w maratonie. No także, co dodać, co ująć.
No dokładnie, da się? Da się, tylko wystarczy ciężką pracą dochodzić do gołębi.
Da się. No, gdyby nie 84-15, nie byłoby tego wyniku.
No tak, no tak mówimy, cały czas to powtarzamy, że u pana dzięki temu, że ten 84-15 wydał tyle kapitalnych gołębi, to pan 80%, ponad 80% hodowli ma oparte o tego jednego gołębia.
Niestety. Ten samiczek. No bo ja już powtarzam, ciągle powtarzam, nie potrzeba mi nic dodawać, nic. Po prostu bazuję na tych gołębiach i nadal uważam, będę tą linię utrzymywał.
A 84-15, tak mówimy, pięcioro wnuków w pierwszej dziesiątce oddziału na locie maratońskim, ciężkim locie pod wiatr, gdzie
Na takim trudnym locie. Tak. A to leciał cały okręg Katowice ten lot.
gołębie leciały 11 godzin.
4 strefy.
No ponad 10, 10,5, non stop, tak.
10,5 godziny.
No o 6 puszczony, tak jak mówiłem uprzednio, a do mnie przyleciał pierwszy gołębek, bodajże 16:30 z minutami, który był czwarty na strefę, drugi na oddział, czwarty na strefę i to była samiczka po córce 84,15. Po tej 11,90 takiej mojej rozpłodowej, która była czwarta na strefę. No, w tym roku, z tego trudnego lotu. No co dodać, co ująć, więc te gołąbki spisują mi się bardzo dobrze, no i dalej te linie będę utrzymywał.
Zaprezentujemy też hodowcy sposób rozbudowy gołębników lotowych, rozpłodowych, gołębnika dla gołębi młodych. Panie Mieczysławie, tak jak pan w życiu zawodowym, tak i w życiu po prostu tutaj pod kątem hodowania gołębi, rozwiązania pan wprowadza takie, żeby były dogodne dla pana. I wiem, że to jest gołębnik, tak jakby ja bym w określeniu mógł powiedzieć, taki mały domek. Gołębnik to jest tak jakby u pana taki mały domek, który po prostu pan skonstruował pod własne potrzeby, żeby to gołębnik był sprawdzał się panu w lotach i przede wszystkim funkcjonalny.
Funkcjonalny.
I niech pan opowie teraz hodowcom, jak to wygląda. Ja skieruję kamerę na gołębnik. Tu mamy te przedziały są przedziały dla gołębi dorosłych, tak?
Tak, to góra, cała góra jest dla gołębi dorosłych. Są trzy gołębniki, trzy wloty do każdego gołębnika, osobny wlot. Jest wojlerka tutaj poniżej, tu są samiczki sobie siedzą, tu mają bardzo dobre warunki, nasłonecznione jest i tak dalej. I można wanienkę tam dać do kąpieli tym samiczkom. Natomiast na dole znajduje się gołębnik rozpłodowy. Cały dół jest rozpłodowy, to są wojlerki też osobne.
Jakby tam nawet można podejść pod tą jedną wojlerkę. Ja tutaj hodowcom pokażę.
Tutaj, tak?
No można przejść, panie Mieczysławie, kawałek. Ja hodowcom pokażę, tu jest taka wojlerka zrobiona. To jest w ten sposób zrobione. O, tutaj widzicie hodowcy. To jest akurat tu na dole są gołębie rozpłodowe, panie Mieczysławie, tak?
Tak, rozpłodowe, tak, tutaj są samczyki, są w gołębnikach, natomiast samiczki są jeszcze obok, jeszcze dalej, też są na powietrzu. Czym więcej powietrza, tym lepiej, bo gołębie zdrowsze i tak dalej. Także, że tutaj mają bardzo dobre warunki, dużo, dużo miejsca, wygodnie mają. I tu jeszcze może wrócimy do gołębnika młodych, tak?
Dokładnie, tam przejdziemy, bo tam są gołębie młode. Czyli tam widzimy hodowcy, teraz jest gołębnik gołębi młodych i niech pan wytłumaczy, bo tam jest dużo powietrza, ja widzę.
To znaczy tutaj jest na prost gołębnik dla gołębi młodych przeznaczony, no, które też tam mają dobre warunki, bo to jest tutaj
Na południe.
na południe, tak, na południowy wschód można powiedzieć, praktycznie cały dzień słoneczko. Wojelerka jest jedna duża, z tej wojelerki to praktycznie mogą korzystać wszystkie gołębie, bo ja mam wloty i od młodych na tą wojelerkę, i od dorosłych też na tą wojelerkę, tylko wejście jest z gołębnika lotowego, tu jak jest klapa, a młode mają stamtąd. To sobie je Do kąpieli tutaj zawsze w jakiś sposób to zrobię, żeby one miały dostęp. Przymykam jedne, puszczam drugie i także mają bardzo dobre warunki. Co więcej powiedzieć, no.
No dokładnie. No a teraz jak budował pan taki gołębnik, to kto był takim, powiedzmy, architektem tego?
A nie, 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 ja się nikim nie sugeruję. Ja projekt zrobiłem sam. Przyjechała firma, <laughs> która normalnie domy budują i tak dalej.
Firma.
I mi to...
A w którym roku był stawiany ten gołębnik?
Słucham?
W którym roku był stawiany gołębnik?
No to już będzie zaraz z 15 lat.
Z 15 lat.
No tak.
Czyli tak naprawdę pasmo sukcesów się zaczęło już 15 lat temu od gołębnika i od gołębia 84-15.
Jest piętrowy. No tak, tak.
No bo to tak naprawdę w jednym czasie się zeszło.
Także ten gołąb uratował wszystko, można powiedzieć.
No tak naprawdę tak, no bo tutaj hodowcy, nie oszukujmy się, jak będzie klub, a nie będzie miał zawodników, no to co to za klub? Co z tego, że mają boisko, jak nie mają piłkarzy?
Jak najbardziej, no potomstwo tego gołębia mnie zadawala i nadal jest dobrze, po prostu w pełni gołąbek jest wydolny, że tak powiem. No i zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku, no co więcej można powiedzieć.
A panie Mieczysławie, teraz jeżeli na przykład pan podchodzi do sezonu 2021, to teraz taki okres jest jesienny, znaczy jesienny, no już zimowy można by powiedzieć, bo już mamy zimę. Tylko teraz jak przygotować gołębie do 2021 roku? Daje pan dużo karmy jakiej? Energetycznej, pierzeniowej?
No nie, ja bardzo bogato, ja zawsze do świąt Bożego Narodzenia karmię niesamowicie bogato.
Czyli
Te pióra, puch się sypie, puch gołębników w tej chwili.
nawet dużo konopi, dużo słonecznika pewnie, tak?
Jak najbardziej. Ja jeszcze sobie dokładam, robię sam taką, że tak powiem, taką miksturę oleistych ziaren, to ta rzepak, rzepik, siemię lniane, słonecznik łuskany, no i tak wszystkiego załóżmy po 10, po 15 kilo, mieszam to i codziennie dosypuję jakąś tam dawkę do karmy, mocnej karmy rozpłodowej.
Bo wiem też, panie Mieczysławie, o tym, że pan jest taką osobą, która do żywienia gołębi podchodzi bardzo profesjonalnie. Chodzi mi właśnie o te nasiona, które tak pan mówi, pan daje, tak, dokładnie, ale dodaje pan dużo, dodaje pan też, wiem, dużo takich na przykład różnych minerałów, gritów.
Oleiste teraz, no bo to budują pióra. I daje, jak najbardziej, no to jest na co dzień na gołębniku.
Pan daje, wiem, że pan daje na przykład z baksa, Taubenkuchen, takie rzeczy, kostki.
No tak, no to jest bez przerwy na gołębniku. To jedynie jak są loty, to tam w czwartek czy w piątek odbieram, w czasie lotu.
Mhm.
Ale w rozpłodzie to gołębie mają cały rok.
Czyli przykładowo jak gołębie idą na loty, czwartek, piątek jest zabierany po to, żeby już nie pobierały zbyt dużej ilości wody.
Cały rok. No wody, no i też nieraz z kałem różnie bywa, jak tam za dużo jest, załóżmy jakichś tam środków tych, które nie zawsze służą gołębiowi. Nieraz jak za dużo jest, to jest też niedobrze. No a przed lotem on już musi się tak troszkę zregenerować i w spokoju, i po prostu no to kał musi być dobry.
No to jest tak z człowiekiem.
No.
Także,
Czyli tak naprawdę kontrola w trakcie sezonu pod kątem wyglądu gołębia, pod kątem kału, pod kątem tego, jak gołąb trenuje, no ale też pewnie jakieś badania, tak? Badania...
a no badania to ja to w sezonie lotowym to nieraz robię co tydzień, co dwa.
Wow.
W sezonie lotowym. Ja tutaj mam na miejscu weterynarza, kokcydiozę badam, żółty guzek. Ja nieraz dwa razy, dwa, trzy razy w miesiącu, jak są loty. Po locie przeważnie w poniedziałki, bo jeżeli coś się dzieje, to jest możliwość zadziałać po prostu, dać jakieś lekarstwo, jeżeli gołębiowi coś brakuje, nie? Jeżeli wyniki tam wyjdą jakieś negatywne.
No, dokładnie.
Także, że trzeba tego pilnować, bo jeżeli nie ma zdrowia gołąb, no to ten gołąb nie ma szans przylotu.
Dokładnie.
No.
To jest tak jak z człowiekiem. Jak człowiek będzie po prostu przeziębiony, tak, człowiek jest przeziębiony, on nie pobiegnie tak jak ten, co jest przygotowany w formie, tak?
Albo opóźni, jak jest chory. No, lub opóźni, no ale co z tego, jak go opóźni? Nie ma konkursu, tak? I to właśnie tak chciałem hodowcom podpowiedzieć, że to jest bardzo ważne, bo niejednokrotnie kupią dobre gołębie, będą mieć z dobrej hodowli pewne gołębie, a jak nie zadbają o zdrowie, no to potem odnośnie tego hodowcy będą mieć negatywne zdanie, a sam nie wie, że błąd popełnił, bo on może nieraz hodowca nieświadomie to zrobi, bo nawet nie wie, że da chore gołębie.
A nie zadbają o zdrowie.
No bo jak nie zrobi badania i tak dalej, i to dopiero wychodzi na locie.
No taka prawda.
Także tu apeluję, żeby jednak dbać o zdrowie. To jest podstawa, szczególnie w czasie lotów. Cały rok mają być zdrowie. U mnie to też się teraz nawet przydarzy sytuacja taka, że widzę, siedzi gołąb, troszeczkę już nie idzie do jedzenia, bo widzę, stado jest, daje jeść, któryś tam nie zleci do jedzenia. O, ja go od razu pierwszego do ręki. Tabletka, mam z Daka dakoksynę, jest to taka ogólna tabletka, od razu. W takich przypadkach daję tabletkę przez dzień, dwa lub trzy, jak uniwersalna.
W sensie to jest tabletka uniwersalna, jak tak zwane to tak TKK. Czyli na rzęsiska, kokcydia, wszystko ten, dokładnie, heksamitozę, dokładnie, to dokładnie.
Tak, tak. Na wszystko, tak. Taką ogólną, 4 w jednym, coś takiego. No. Także trzeba na to zwracać uwagę i uważam, że każdy może wyniki osiągnąć, jeżeli będzie dbał, pilnował i dobry materiał, podstawa. No, dobrego.
Chcielibyśmy hodowcy wszystkich zaprosić do udziału w aukcji pana Mieczysława, która będzie się odbywała teraz dosłownie za jakieś kilka dni od publikacji tego filmu, więc zapraszam na portal PIGEBOOK. Panie Mieczysławie, dziękuję bardzo panu za materiał wideo, dziękujemy za udostępnienie tej hodowli, żeby pokazać tego 8415. Dobry lot hodowcy i pozdrawiamy, do usłyszenia.
Dziękuję również. Pozdrawiam wszystkich hodowców, hodowczynie z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia oraz w tych trudnych chwilach tego wirusa, że tak powiem, szczęśliwego nowego roku, żebyśmy uniknęli, wszyscy zdrowi byli. Życzę dużo zdrowia wszystkim, no i dużo sukcesów w przyszłym roku.
Tak, w 2021, tak.
21.
Także, że dziękuję serdecznie i do zobaczenia.
Dobry lot, a portal PIGEBOOK się dokłada do życzeń i szczęśliwego nowego roku hodowcy, dobry lot.